O. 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 O.
Cześć Jola.
Cześć.
Super. Dziękuję, że się zgodziłaś. Jesteśmy z Jolą Siwińską, polską piłkarką. Wiem, że nigdy nie korzystałaś z zabiegów fizjoterapeutyczno-chiropraktycznych. Nikt cię jeszcze nigdy nie nastawiał.
Nie, jeszcze na takim poziomie, jak cię gdzieś tam śledziłam, to jeszcze nie, więc fajne, miłe doświadczenie, myślę, dla mnie.
Wow. Dziękuję. Chyba, jeszcze nie wiesz, wiesz co, jeszcze nie wiesz, co cię czeka.
Tak, jeszcze nie wiem, dlatego to chyba i dopowiem po.
Na końcu, na końcu.
Tak jest.
Na pewno będziesz się czuła bardzo, bardzo rozluźniona. Możesz się czuć troszkę zmęczona dzisiaj, bo rozluźnię cały twój, tak jakby wiesz, układ nerwowy, układ naczyniowy na pewno przyspieszy, więcej tlenu dostaną twoje mięśnie, twoje wszystkie tkanki. Czemu? No bo tak jak powiedziałem, rozluźnimy twój układ nerwowy i naczyniowy. Bardzo dużo tak jakby dostaniesz impulsów rozluźnienia dla ciała, wiesz, jest to coś niesamowitego. A wiem, że jutro macie mecz z Wrocławiem.
Tak, dokładnie. Jutro już zaczynamy ligę, rusza nasza liga, Ekstraliga Kobiet i tak właśnie miałam małe obawy co do tej terapii przed, ale już mnie uspokoiłeś, więc...
Tak, no to jutro, kurczę, mimo już obrońca, tak?
Tak jest.
To jutro strzelisz ze 3 gole.
<laughs> Okej, jak obrożę ciebie.
<laughs> Będziesz tak, będziesz lecieć lewo, przód, tył, przód, tył.
<laughs> Słuchaj, nie mów tak, bo jak strzelę, to będziesz musiał co tydzień przyjeżdżać, więc...
Znaczy wiesz, no na pewno się dogadamy, wiesz co chodzi, na pewno się dogadamy, kurczę, wiesz tam z waszym menadżerem, czy z trenerem, super.
<laughs> Okej,
Jak będzie opłacał, wiesz, te bilety, to wiesz, ja tam, jasne, że tak.
wszystko jest do dogadania.
Dobrze, bo masz jakieś dyskomforty, jakieś bóle, jakieś dolegliwości bólowe, cokolwiek.
Wiesz co, teraz aktualnie nie, bo gdzieś tam cały tydzień przygotowywałam się do meczu i też dużo korzystałam z fizjo, ale generalnie jestem po dwóch operacjach kolana. Nie wiem, czy to jest dosyć istotne.
A co się stało?
Były dwie rekonstrukcje chrząstki stawowej i ACL, więzadełko.
No. Okej, to takie standardy chyba u piłkarzy, nie?
Tak jest, tak jest. No i połowę życia mojego walczyłam z achillesami. W sumie tendinopatia, obydwa achillesy, tak jest, więc takie w sumie sztywnienia rano, więc to już takie myślę, że już lata grania i zbierania tych...
Okej. Sport to zdrowie, co?
To właśnie, dokładnie.
Jasne, sport to zdrowie, kurczę, to jest niesamowite.
<laughs> Dokładnie. A tak myślę, że oprócz tego, nie wiem, czy to dużo, ale już nic, więc...
Super, no to bardzo fajnie. No to w sumie taka podstawa, że tak powiem, piłkarza, co nie?
Dokładnie.
Piłkarki, który gdzieś tam ma problem z nogami, no bo to kurczę, cały czas używacie tych nóg, to nie? Na rękach nie będziecie grać.
<laughs> No kto wie, może bramkarką jeszcze zostanę.
<laughs>
<laughs> Jak już nie będę mogła biegać, to pomyślę o tym.
A no tak. Jak Kinga albo Oliwia, tak?
Tak jest, dokładnie.
Super, połóż się proszę na plecy.
Super. Czyli co? O U17 nie wspominamy, ale U19, tak? <laughs> Dobra, 2009 rok, tak?
Nie.
To kurczę, no do 2022 grałaś, tak?
Tak, dokładnie.
Zawodowo. No to fajnie chyba, co? To kurczę, parę lat jest i, że tak powiem, 88 meczów, dwie bramki strzeliłaś, ale od teraz to kurczę, będziesz tych bramek strzelać, co?
Kurczę, już widzisz, że nie poznałam cię wcześniej. <laughs>
Wiesz, to wszystko się dzieje, że tak powiem, z jakiejś tam przyczyny, tak więc wiesz, no już dzisiaj mamy tą możliwość oboje się, że tak powiem, poznać, spotkać, tak więc dużo się jakoś ściągasz, jak wygląda ten wasz trening, jak to wszystko wygląda?
Wiesz co, myślę, że to takie słynne rozciąganie to zmora wszystkich.
Chyba każdego, co?
Tak, a piłkarzy i piłkarek to już w ogóle nie wiem, dlaczego my jesteśmy aż tak oporni na to. Znaczy, staramy się robić i ja staram się robić, ale do systematyczności i regularności tego to bardzo daleka droga jeszcze, więc... Ale świadomość jest, że to jest potrzebne, więc od tego się to zaczyna.
Tak. <laughs> Czyli w teorii to wiemy.
Tak, w teorii super.
Super.
Teoria fajnie. Teoria fajnie.
Dobra, no to czuć troszkę opory na tym twoim tym bioderka fajnie, no tylko tak mówię, kolana gdzieś tam, prawy staw kolanowy, troszkę gdzieś tam taki ciaśniejszy, co nie? Czuć, że te tkaneczki.
No wiesz, nie mam chyba nawet pełnego zakresu to. No właśnie.
Tak, no wiesz, tutaj zobacz, jak fajnie idziesz, a to lewe, prawe jest no takie gdzieś tam.
No czuję to, czuję.
No jest już tutaj tak jakby, wiesz, cała ta tak jakby ten przód gdzieś tam się tak jakby dość mocno ogranicza, nie?
Tak, czuję takie nawet rozpieranie w kolanie, wiesz? No.
Jasne, zobaczymy sobie coś, wiesz? Może dzisiaj troszkę, oczywiście popracujemy też tak jakby, wiesz, połamiemy cię troszkę, bo to wiadomo, bo to jest clue tego kanału, ale zobaczymy, czy takie, wiesz, jakieś tam proste rozluźniania tych twoich stawów.
Okej.
A jak wygląda, Jolu, twoja fizjoterapia? Bo wiem, że mówisz, że masz czasami codziennie przed meczami, ale, czy tam bardzo często, ale jak to wygląda, jak wygląda taka sesja terapeutyczna? Chyba że nie możesz mówić, no to wiesz, to...
Nie, pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Wiesz co, raczej to wygląda w ten sposób, że no wiadomo, trenujemy codziennie, więc po każdym treningu, szczerze mówiąc, pojawia się coś nowego, nad czym trzeba popracować.
Kurczę.
Tak samo, czy nawet w tym tygodniu gdzieś w poniedziałek byłam z plecami, a już wczoraj byłam z łydkami, bo gdzieś po treningu mnie spięły, więc raczej to takie naprawianie na bieżąco, stanu, przywracanie po prostu sprawności, żeby być na kolejny trening, więc raczej działamy w ten sposób.
Tak. Wiem, o co chodzi.
No i wiadomo, że po meczach to typowa regeneracja, czyli jakieś rozluźnianie mięśni, więc raczej działamy w ten sposób.
Jak dostałaś powołanie do kadry? W 2009, tak? Bo zaczęłaś od 6, a 2009?
Tak, 2009 już debiutowałam w pierwszym, tak, debiutowałam w seniorskiej. Miałam.
Jak to było, kurczę? Bo to, wiesz co, to mnie ciekawi, kurczę. Jak to jest być powołanym do kadry polskiej, kurczę? Coś niesamowitego musi to być.
No, kurczę, miałam wtedy 18 lat, więc w ogóle to było dla mnie, bo to była kadra seniorska. Ja jeszcze wtedy grałam w U19 i jedna z nielicznych właśnie z tej kadry U19, tam już chyba dwie dziewczyny ze mną, zostałyśmy powołane do seniorek, więc kurczę, ogromne wyróżnienie i szczerze nie da się nawet chyba tego opisać słowami. Bo chyba każdy sportowiec właśnie trenuje po to, żeby, kurczę, no nie wiem, czy jest coś lepszego niż granie, reprezentowanie własnego kraju, nie?
Gdzie się... Coś niesamowitego, co?
Więc tak, coś niesamowitego, więc... A jeszcze...
Pamiętasz ten dzień?
Tak, pamiętam, pamiętam, pamiętam jeszcze...
Opowiadaj. To cię boli?
Nie, nie, nie.
Okej.
Nie, a tu jeszcze właśnie co takie... Wiesz co, ostatnio dopiero 2 tygodnie trenuję, 2 tygodnie miałam przerwy, bo miałam bóle właśnie czwórek w dwóch miejscach te same i miałam akurat w tej prawej delikatne naderwanie, wiesz, takie...
No. No właśnie.
A widzisz, tak od razu ci podzielę się z tobą swoimi rozterkami, tak.
Kontuzjami. No tak, to wiesz, to sport to zdrowie, jak nie uprawiasz go czynnie. A co cię wzięło w ogóle na piłkę nożną? Czemu się lalkami nie bawiłaś? <laughs> Tak?
<laughs> Kurczę, wiesz, jak często zadają mi te pytanie, w sumie wszystkim piłkarkom, to jest podstawa, to jest podstawa.
Tak, no. No wiesz, no ja.
Kurczę, wiesz co, jeszcze jestem jeszcze z tego rocznika, gdzie my za dużo rozrywek nie mieliśmy, ja tylko tak młodo wyglądam, wiesz, ale...
Znaczy wiesz, ja tam wiesz, no, wysearchowałem, wiesz sobie wszystko.
No ty wiesz, ty wiesz, <laughs> więc...
Że już masz 18.
<laughs> O, wszyscy to usłyszą, brawo. Wiesz co, no kurczę, no na podwórku chłopcy grali w piłkę.
No.
Nie było żadnych innych jakichś tam rozrywek niż bieganie. Więc tak po prostu biegałam z nimi i wybiegałam to, nie?
Super. A masz jeszcze kontakt na przykład z tymi chłopakami, z którymi grałeś, że tak powiem, przed blokiem, czy tam gdzie tamkolwiek grałaś w piłę?
Wiesz co, tak codziennego kontaktu nie, ale gdzieś jak wracam do domu rodzinnego i ich się spotka, no to wiadomo, że gdzieś tam piątkę się zbije i myślę, że też oni śledzą.
Poczekaj. Kołobrzeg, tak?
Ustronie Morskie, koło Kołobrzegu, tak jest, dokładnie.
Stronie tak, no.
Więc myślę, że mnie śledzą i gdzieś tam kibicują.
Super. Fajnie, co? I zazdroszczą, wiesz co, gdzie kurczę.
Tak.
Ta Jolka to kurczę, nie? A jakieś inspiracje masz, jeżeli chodzi o facetów piłki, o kobietki piłki?
Wiesz co, ja od zawsze byłam zakochana w Cristiano Ronaldo, nie?
Wow.
Coś tam.
Czyli lewy kurczę nie za bardzo.
Wiesz co, ja jestem zwolenniczką technicznej gry, więc a Ronaldo, tak.
No, Cristiano Kozak, co?
No i tytan pracy przede wszystkim, więc...
No tak. Na pewno mu nie można nic zarzucić.
O nie, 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 nie. Może osobowością swoją gdzieś niektórych odpycha, ale to, co zrobił i ile wysiłków wsadził w to, żeby być w tym miejscu, w którym jest, to nikt mu tego nie odbierze, więc Ja myślę, że miałam podobnie, że też mi nic łatwo nie przyszło i gdzieś tam też musiałam podwójnie biegać za tymi chłopcami, bo wiadomo, oni zawsze byli szybsi, silniejsi i gdzieś tam trochę się z tym Cristiano Ronaldo identyfikuję i myślę, że trochę mam podobny styl, jakby dziewczyny teraz to usłyszały, że mówię, że mam podobny styl gry jak Cristiano Ronaldo, pewnie by się śmiały, ale tak jest.
Niesamowite, co?
Musisz uwierzyć na słowo.
Super. Wierzę Ci na słowo, oczywiście, że tak.
Tak jest.
Zobacz, tutaj Twoja lewa strona, czujesz to, co nie? Zobacz, tutaj fajnie sobie idzie, a tutaj czujemy opór, co nie?
Mhm.
Ogólnie, wiesz co, tak jakby, ale to, co rozmawialiśmy wcześniej, bardzo, że, a to też, wiesz, tam później powiem, tam jakieś tam, powiedzmy, że takie porady, co tam, ale fajnie, żebyś unikała tego wysuwania głowy do przodu, nie? Wiesz co chodzi?
Mhm.
Bo tutaj masz te, jakieś bóle głowy masz?
Nie, bardzo rzadko.
Dobra.
Bardzo rzadko.
Jakieś zawroty głowy, takie rzeczy? Jakieś drętwienia rąk?
Kurczę, no jak drętwienie rąk czasami w nocy, ale to myślałam, że zawsze źle się jakoś leżę, wiesz? W sensie, że podłożenie ciała.
Tak. Zobacz, jak leżysz sobie nawet teraz, zobacz jak te twoje mosy, czyli te mostkowo-łyczkowo-sutkowe mięśnie, czyli teraz idą sobie tutaj od tego, od twojej czaszki do mostka, tak?
Mhm. Mhm.
Do obojczyka, tak? Wiesz to, one, zobacz, leżysz na spokojnie, a one są napięte jak, że tak powiem, tak zwana plandeka na żuku, co nie? Jeżeli ty sobie śpisz, czy tam odpoczywasz, to one tak jakby zastygają. Między nimi przechodzą nerwy, naczynia, co nie? Czyli się żyły, tętnice, jakieś tam sploty nerwowe. I jeżeli odpoczywasz, to twoje tkanki, czyli chociażby w tym przypadku gdzieś właśnie te mięśnie mostkowo-obojczykowo-sutkowe, czy pochyłe, prawda, czy gdzieś tam te pewnie stawy, które tak mocno, że tak powiem, napinasz, powodują, że te właśnie tak jakby tkanki, o których wspomnieliśmy, czyli właśnie nerwy, naczynia i żyły, zostają też tak jakby troszkę dociśnięte, takie wiesz, takie jak scyzorykiem troszkę przycięte, co nie?
Mhm.
I dlatego możesz odczuwać wieczorem te dyskomforty. Na pewno poprawa postawy, czyli chociażby samo tak jakby, wiesz, cofnąć troszkę głowę, ramiona cofnąć i na pewno sprawi, że ta twoja tak jakby obręcz ramienna, tak, to wszystko tak jakby troszeczkę zejdzie do tyłu i rozluźni, tak jakby da więcej takiego przesyłu do twoich łapek, ok? Super, naprawdę jest to bardzo prosta rzecz, a wiele pomoże, tak? Zobaczę, sobie pociągnę twoją prawą nogę, ok? Zaczniemy sobie od takiej dekompresji troszkę.
Okej.
Nie ma żadnych, a to już pytałem, że nie ma żadnych elementów metalowych w ciele, co nie?
Nie, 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 nie.
Uff. W porządku?
W porządku.
Poszło łóżko i twoje biodro.
<laughs> No, troszkę poczułam, no.
No. A to było jakieś dyskomfortowe? Nie, chyba, co?
Nie, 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 nie.
Fajnie, wiesz co, na pewno fajnie tak jakby to, wiesz, bo wiesz, bo te wszystkie manipulacje, czyli te wszystkie pociągnięcia, one bardzo mocno rozluźniają, tak jakby dają impuls nie tylko tak jakby, wiesz, do twojego kośćca, ale też do wszystkich tak jakby stawów i tak jakby wszystkiego, co to zapatruje, co nie? Tak więc fajnie na pewno rozluźnimy sobie te gdzieś tam, żeśmy się chociażby biodrowo-lędźwiowe, jakieś czworoboczne lędźwi, jakieś czwóreczkę, tak więc No sobie zobaczymy tylko. Super. W porządku?
No, super.
Zobacz. Dobra. Jeszcze jest spora odległość, że tak powiem, twojej pięty do pupy.
Ej, ale zmniejszyło się, co?
Tak, ale jest dużo, dużo, zaraz, tak jakby nie ma tego takiego, to co Ci mówię, może to gdzieś tam będzie na początku, że ta okolica była taka, że jak robiliśmy zgięcie, no to tutaj gdzieś w tej okolicy było tak mocno, mocno napięte, co nie?
Wiesz co, nie czuję już nawet takiego mocnego rozpierania w tym kolanie.
Jasne, super. Czyli to, czyli kurczę, jest możliwość, że tutaj będę, nie? <laughs> Na pewno zobacz, jest to bardzo fajna, prosta technika. To dla każdego, kto ma problem z kolanem. To jest w ogóle jakieś, wiesz co, kosmiczne, bardzo proste. Taka dekompresja, czy tam taka mobilizacja, o, mobilizacja. Złapiesz sobie tutaj, Jolu, jak najbliżej stawu, wiesz, jak najbliżej stawu sobie złap, o tutaj, no.
Aha, w sensie tu, no.
I możesz tak jakby robić coś takiego, że tak przyciągasz, a piętą próbujesz dotknąć pupy. Wiesz co chodzi? Czyli powodujesz taką i dekompresję, czyli mobilizację gdzieś tam kości udowej względem kości piszczelowej, czy odwrotnie.
Okej. Jasne, zapamiętam.
Bardzo fajne ćwiczenie. Kilka razy nawet, wiesz co, dziennie, żeby twój układ nerwowy zapamiętał rozluźnienie tych tkanek przez 2-3 tygodnie, gdybyś to robiła z 2-3 razy dziennie, nawet po parę sekund.
Mhm.
Tylko tak, wiesz, tak jakby dać, ja to mówię, tlenu twojemu stawowi i będzie naprawdę fajnie, wiesz?
Okej. Okej, będę praktykowała sobie.
Super. No, bo to mówię, wiesz, bo tak czasami niewiele trzeba, bo najważniejsze jest tak jakby nauczyć twój układ nerwowy jakiejś tam pracy, wiesz? Już jeszcze nie oglądałaś filmików.
Tak, chciałam sprawdzić, co mnie czeka, wiesz?
Ale wiesz, że to nic tego tak jakby...
O, wow. To było przerażające trochę, <laughs> wiesz?
Wiesz co? Tak, to było przerażające, ci powiem. Wiesz, że cię czeka jeszcze druga strona.
Czyli to było, okej, <laughs> tylko musisz mnie uspokoić. To było kontrolowane i świadome i wszystko okej, dobra.
Tak, oczywiście, zresztą zobacz. Zobacz, ja jak ci pokażę, to zobacz, ja sobie gdzieś tam tak jakby powolutku, zobacz, blokuję tak jakby, zobacz, tutaj sobie blokujemy i powolutku sobie blokuję twój oczywiście cały, zobacz, cały twój kręgosłup szyjny, co nie? Czyli tak jakby wszystkie segmenty kręgosłupa szyjnego sobie blokujemy, tak? Zobacz.
Wow. <laughs> Jezu, ej.
Nie wiedziałaś, na co się piszesz, widzę.
Myślałam, że to tylko pokaz delikatny, wiesz, bez... Okej.
Super. Ale Jolu, poważnie, mogę ci to obiecać, że dzisiaj będziesz się czuła niesamowicie rozluźniona. A to oczywiście jeszcze nie koniec, Jolu. Powolutku sobie usiądź, jak wstaniesz, bardzo ci się może kręcić w głowie. Jest to oczywiście normalnym, opuść te nóżki. Jest to naturalnym objawem, tak?
Wow.
Możesz się czuć tak jakbyś, że tak powiem, jak sowa, wiesz? Jakbyś nie miała głowy.
No jest taka lekka, wiesz?
Super, co?
Jest. Nie czuję, że mam szyję właśnie.
No. O właśnie.
Nie czuję w ogóle tego połączenia, nie? Jakby gdzieś głowa bujała w obłokach trochę, no.
Niesamowite, co? Dokładnie, dokładnie, super. A jak to się stało, że zostałaś powołana? Nie wiem, ktoś do Ciebie zadzwonił, ktoś Ci powiedział, hej Jola, kurczę, fajnie grasz w piłę i chcemy, żebyś grała w polskiej kadrze. No kurczę, wiesz, ja będę to pił, bo to jest dla mnie coś po prostu niesamowitego, wiesz?
Okay.
To pewnie jakieś tam, wiesz, moje niespełnione marzenia, ale wiesz, dla nas to coś niesamowitego, nie?
No wiesz, chciałam zapytać właśnie.
No tak, wiesz, no to kurczę, nie każdy chyba może, kurczę, wiesz, no nie każdy może grać w kadrze polskiej, co nie? Tym bardziej, że tych osób jest tam, wiesz, małe gro, tak?
Nie, no prawda, prawda, prawda. No nie każdy, więc gdzieś tam te grono powołań to są wyjątkowe, to najlepsze na dany moment w Polsce, więc bycie w gronie najlepszych w Polsce już samo to, nie?
No właśnie.
Mówi samo za siebie.
No właśnie o tym mówię, nie?
Wiesz co, no ja grałam w U17 jako młodziczka, potem z U19, więc myślę, że ten trener z reprezentacji seniorskiej gdzieś tam nas obserwował już, bo grałyśmy właśnie w tej juniorskiej. Gdzieś byliśmy wyróżniające się w młodzieżowej, tak trafiliśmy do seniorskiej, nie? I tak zostałam już tam na 10 lat, więc cieszę się, że jak już mogę powiedzieć, że jak już zostałam tam na 10 lat, to nie było żadnego przypadku, nie?
Super.
Że sobie na to zapracowałam. Tak nieskromnie, ale czasami tak trzeba, prawda?
Nie, oczywiście, oczywiście, że tak, no wiesz, tak jakby sama świadomość tego, że kurczę grałaś, no wiesz, samo to już powinno potęgować i wiesz, powodować, że jesteś tak jakby dumna z tego, że grałeś dla naszej reprezentacji, tak, bo to jest coś niesamowitego.
Dokładnie. Pewnie. Dokładnie.
To co dalej cię łamiemy.
Dobra, lecimy dalej.
<laughs> Super. Zobacz, zrobimy sobie teraz tak jakby twój górny piersiowy, czyli tą okolicę i zobacz, i tą.
Mhm.
To już czuję teraz, że będzie taką fajną bombą rozluźniającą. Naprawdę, może to źle brzmieć, ale będzie to niesamowite.
Mhm.
Czemu? Bo czuję tutaj dość mocno, tak jakby taki zaokrąglony, zaokrąglony, zablokowany kręgosłup piersiowy, że tak powiem, ten środkowo-dolny, tak? Połóż sobie dłonie, Jolu, na głowę i chodź, że tak powiem, z pupą do mnie. O, super.
Okej.
Zobacz. Świetnie. Ja tylko potrzebuję od Ciebie wdechów i wydechów, jakbyś sobie na przykład robiła, jakbyś coś tam dmuchała sobie. I chodź tutaj.
Okay. Wow.
Teraz chciałbym, abyś zgięła łokcie i troszkę się zgarbiła. O, super. I zobacz, robisz wdechy i dmuchasz.
Wow.
Dokładnie.
To było mocniejsze.
<laughs> Dokładnie. Tak jest. Dość mocna bomba. Tak. No, fajnie. Jak to odczułaś? Dokładnie.
Mocniej niż u góry teraz, wiesz? No, mocniej.
Tak, no tam u góry troszeczkę, ale mówię, no wiesz co, tak jakby tutaj jak sobie gdzieś tam siedzisz, jak już nawet się chyba spotkaliśmy, to już coś tam się pytałem o coś tam.
Aha. No szybko to wyłapałeś, wiesz? Chyba w 10. sekundzie, jak...
Spotkanie, co nie?
Tak, tak, dokładnie.
No, wiesz co, już kurczę.
No, tak, już 21 lat w tym siedzę, to wiesz, tak.
Doświadczenie. Tyle mięsa przerzuciłeś, że...
Tyle mięsa przerzuciłem, że kurczę, szczerze, rzeźnicy więcej nie zrobili.
<laughs>
Nie. Zrobimy sobie teraz przejście <laughs> okolicy piersiowo-lędźwiowej, czyli tam i kręgosłupa lędźwiowego.
Dobra.
Ok? Nasz kręgosłup lędźwiowy
Mhm.
i połączenie, że tak powiem, stawów krzyżowo-biodrowych, znaczy połączenie kości krzyżowej i kości biodrowych, znaczy stawy krzyżowo-biodrowe, zaopatrują cały Twój dół, wiesz?
Mhm.
Przywodziciele, czwóreczki, dwójeczki, trójeczki, czwóreczki, piąteczki, szósteczki, wszystko. Całe Twoje ciało, tak jakby cały Twój dół. I teraz właśnie tak jakby będziemy to rozluźniać, ok? Czyli tak jakby damy więcej impulsów, więcej tlenu do Twoich tkanek.
Dobra.
No tak, więcej tlenu do Twoich tkanek, ok?
Tak jest.
Super. Połóż sobie łapki tak. Super, chodź. Wdech, pamiętaj wydech. Głowa ze mną idzie. Wydech.
O, trochę się tego bałam, <laughs> wiesz, ale...
Tak?
Okej.
Wiesz co, no tak, wiesz co, ludzie się boją, że my, kurczę, że będziemy łamać kości, kurczę. Wiesz co, a to, no wiesz, no chyba, no nie ma takiej możliwości, wiesz, nawet, kurczę, wiesz, dlatego...
Słuchaj, patrząc na ciebie, to tak <laughs> wierzę, że jest taka możliwość.
Naprawdę? Nie, są jeszcze więksi, wiesz,
Okej.
Dziękuję, to przyjmę to jako komplement.
O, tak miało być, więc...
Super, tym bardziej, że spotkaliśmy się na siłowni.
No właśnie.
Zmień sobie łapki. Dobrze, zmień sobie łapcie, bo odwrotnie. No, super.
Tak.
Dobra, i teraz idziemy w lewo, skręć sobie głowę przy wydechu w lewo.
Okej.
Wydech.
O, to było trochę takie bolesne, wiesz?
Tak, no.
No.
Czemu tak się dzieje?
Trochę inne uczucie.
Bo słyszę już twoje pytanie. <laughs> Czemu tak może się dziać, że coś może być bolesne? Ponieważ zobacz, na pewno jesteś albo lewo, albo prawonożna, co nie? Albo leworęczna, albo prawonożna.
Mhm. No jest.
Albo gdzieś tam pochylasz się do przodu, albo jesteś wyprostowana i tak dalej, i tak dalej. Albo lewe oko masz lepsze, albo prawe. Więc tak jakby twoje całe ciało przystosowuje się do tego i jak się przystosowuje do tego, to jedna ze stron będzie tak jakby bardziej, że nie wiem, będziesz się lepiej rotować w prawo, ale w lewo już będzie troszkę to ograniczone, ok?
Czyli dobra, teraz rozluźniłeś mi tą i tą stronę tak samo, czyli teraz będę obunożna jutro na meczu, tak?
Oczywiście. Super. Kurczę, to już nawet nie chcę myśleć, co się dostanie na tym meczu, kurczę.
<laughs>
Wrocław nawet nie przyjeżdża. Czy wy jedziecie?
My tutaj zostajemy, u siebie przyjeżdżają do nas.
No tutaj, no to ja kurczę, ja już to nawet nie chcę w ogóle na to nie przyjeżdżał, tak ci powiem.
<laughs> Dobrze, nie zobaczą tego filmiku do jutra, bo... <laughs>
No właśnie, to kurczę, to chociaż jeszcze jakiś kawałeczek im wyślemy, wiesz co chodzi? I kurczę, nie przyjeżdżacie tutaj. Jak byś zachęciła i czy byś w ogóle zachęciła, co nie? Kobitki, dziewczyny, młode, bardzo młode dziewczyny do grania w piłę. Jak byś to zrobiła?
Jakbym to zrobiła?
No, przyjdź na trening.
Przyjść na trening. <laughs> Chcesz się spocić? Ruszamy. Nie, wiesz co?
Chcesz sobie popsuć kolana, przyjdź na trening.
<laughs> Tak. Chcesz mieć poranne sztywności? <laughs> Przyjdź na trening.
Super, można zachęcić, co?
<laughs> Akademie się teraz rozrosną, naprawdę. Nie, wiesz co, myślę, że w ogóle sport, nie? To można też dużo o tym mówić, bo kurczę, kształtuje no gdzieś tam i charakter, uczy dyscypliny i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Jasne, wszystko.
Można poznać naprawdę wspaniałych ludzi, ale przede wszystkim właśnie jest fajną przygodą, nie? Gdzieś tam nawet sam fakt, że 10 lat grałam w tej seniorskiej reprezentacji, to tyle ile krajów się odwiedziło, ile...
Ile ludzi poznałaś, co? Kurczę.
To właśnie o to chodzi, więc fajna przygoda i to jest zawsze tak, że jak coś lubisz robić, jak coś jest twoją pasją, to nawet nie czujesz, że pracujesz, nie?
Super.
A de facto ja całe życie to robię i nigdy nie pracowałam.
Niesamowite, co? Jasne.
Tak, tak, właśnie to jest mega fajne, nie? Że
Taka motywacja też dla wszystkich, kurczę, nie?
dokładnie, dokładnie. Tylko mówię, że to jest tak, że też pasja rodzi ten profesjonalizm i ja nigdy nie powiedziałam, że piłka nożna to jest moja praca, ale też dużo ludzi mi to uświadamia i mówi mi, że kurczę, Jola, no to jest twoja praca, to tak zarabiasz na życie, to tak żyjesz. Ja mówię, kurczę, wiecie co, no nigdy tak tego nie postrzegałam, ale tak jest, nie?
Niesamowite, co? No tak, no właśnie, bo tak jakby nigdy nie pracowałaś.
Tak jest. No nie, no nie, no grając w piłkę nożną, nie? Więc tak to...
Czyli Jola, kurczę, zobacz, fajna sprawa, wiesz, że siedzę w motywacjach, <laughs> że kurczę, znajdź swój tak jakby cel i nigdy nie będziesz pracować, nie?
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
Niesamowite.
Oczywiście sport też ma swoje ciemne strony, nie? Ale tutaj mamy reklamować te pozytywne, <laughs> więc...
Tak. Tam to wytniemy.
<laughs> Tak, tam to wytniemy, tak. No mówię, to wszystko ma dwie strony medalu, chociażby właśnie ten sport to zdrowie, nie? Że jednak mimo wszystko gdzieś tam coś się utraciło po drodze, nie?
Jasne.
Ale wiele się zyskało, więc to się równoważy wszystko.
Tak, no. No właśnie. Super. A polskie kobietki jakoś tam cię inspirują?
Jasne.
Oglądasz na pewno, co nie? Bo tam kurczę, chuj dziewczynom dobrze idzie, co?
Naszą reprezentację Polski, kurczę, no w większości grałam też, nie?
No.
Bo gdzieś tam ostatnie powołanie miałam 3 lata temu, no i głównie zdrowie mnie zatrzymało w tym, więc taka jeszcze moja bolączka i nie do końca też mogę się jeszcze z tym pogodzić, z tą utratą tej reprezentacji, bo tak by to nie było zależne ode mnie, tylko los zdecydował, bo zdrowie, zabrało mi zdrowie i w ten sposób, więc to jest jeszcze moja taka, co nad czym pracuję.
No właśnie. No, no. Tak.
Ale tak, w większości dziewczyn znam, w większości grałam i Tak, tak, dokładnie.
Tym bardziej, że się tutaj widzicie, bo wspomniałaś o tym, nie?
I chociażby nawet Ewa Pajor, czy wiele, wiele dziewczyn, gdzie wchodziły do reprezentacji, gdzie ja już w niej byłam, więc to też jest takie fajne uczucie, że dziewczyny, które po części ja wprowadzałam w drużynę, one teraz odnoszą sukcesy, więc to jest takie moje pocieszenie, nie?
Do drużyny, nie? Niesamowite, co? Jak mama.
Otarcie łez takie, <laughs> tak.
Super, fajnie, fajnie, kurczę, no, że tak, no tak, no wiesz, że tak jakby dużo zrobiłaś dla polskiej kadry, wiesz, to niesamowite, co?
No. No, kurczę, nikt mi może tego tak też bardzo nie powiedział, jak ty teraz, ale rzeczywiście może po części tak jest.
No tak, tak, no właśnie tak.
No, to po części tak jest.
Bardzo chciałem Ci podziękować.
Ja też dziękuję, miłe doświadczenie.
Super. Jak się czujesz?
Rozluźniona, tak jak powiedziałeś. Rozluźniona i tak, tak, może siła perswazji.
Sugestia zadziałała.
<laughs>
Tak.
Dobra, wspomniałaś tam o tej szyi, że w ogóle tak jakby jej nie czujesz, tak? Że w sensie tak jakby, taka jakbyś...
Tak, i właśnie i nie czuję jej nadal. No, a często właśnie przy dużym wysiłku gdzieś tam już jak mi brakuje tlenu, to te kaptury mi się bardzo spinają, nie?
Super.
Więc jestem ciekawa właśnie jak, tak, i właśnie jutrzejszego wysiłku jestem bardzo ciekawa, bo czuję, nie?
Dzisiejszego treningu, co?
Że gdzieś tam nawet na pograniczu skurczu jestem, ale to co mówiłeś, to mostkowo-obojczykowo rzeczywiście może ma znaczenie, nie?
No.
Że to moje wysunięcie głowy do przodu.
Tak, tak. No. Super. Fajnie. Dziękuję serdecznie.
Też bardzo dziękuję.
Jolu, miałaś sesję terapeutyczną, głównie przede wszystkim nastawioną, aczkolwiek troszkę popracowaliśmy na tkankach miękkich Twojego tam czwóreczki, biodrowo-lędźwiowego, gdzieś jakieś tam mobilizację stawu kolanowego, co oczywiście zwiększyło szybciutko Twój zakres kolana. Co myślisz o takich usługach i jakbyś... Co myślisz o takich usługach?
Myślę, że przede wszystkim u sportowców gdzieś tam wspomaganie się takimi ludźmi jak ty, ekspertami, którzy są w stanie nam pomóc, gdzie też my sportowcy, nawet czy zwykli ludzie na co dzień zmierzamy się z bólem czy jakimiś przewlekłymi rzeczami. Myślę, że to jest nieodzowny element wspomaganie się czymś takim i rzeczywiście już po paru minutach tej terapii czuję się luźniej i mam nadzieję, że przyniesie to taki globalny efekt i przełożenie na to, jak będę się czuła chociażby uprawiając ten sport.
Super. Co się liczy?
Już mogę?
Co jest najważniejsze?
Grunt to dobre nastawienie.